Ewangelia według świętego Jana, rozdział 1, od wiersza 35. Nazajutrz znów stał Jan wraz ze swoimi dwoma uczniami. Wpatrując się w przechodzącego Jezusa, powiedział: Oto baranek Boży. Po tych słowach obaj uczniowie poszli za Jezusem. A gdy Jezus odwrócił się i zobaczył, że za nim idą, zapytał: czego szukacie? Odpowiedzieli: Rabi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? On na to: chodźcie, to zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i tego dnia zostali już u niego. Było to około godziny 16. Czy na każde pytanie możemy zawsze znaleźć ekspresową odpowiedź? Według tego tekstu, który przeczytaliśmy dzisiaj, czy usłyszeliśmy, wynika, że nie. Bardzo ciekawa historia i kiedy ci uczniowie, wcześniej byli to uczniowie Jana Chrzciciela, na to świadectwo Jana, oto baranek Boży, świadectwo o Jezusie Chrystusie, poszli za Jezusem. No wydawałoby się, że niezbyt sympatycznie Jezus ich przyjął pytaniem, czego szukacie? No my byśmy się pewnie ucieszyli i byśmy od razu powiedzieli, chodźcie, wszystko wam objaśnię, wszystko pokażę, co i jak. No Jezus tak zareagował, czego szukacie? Widocznie chciał też jakiejś konkretnej z ich strony wypowiedzi, postawy serca, żeby się określili. No i właśnie wtedy oni zapytali: rabi, nauczycielu, gdzie mieszkasz? No i czy Jezus od razu udzielił jasnej odpowiedzi? Może nawet pomyślał sobie, jeżeli im powiem, że lisy mają jamy, ptaki mają gniazda, a Syn Człowieczy nie ma gdzie by głowę skłonił, to może by to ich zraziło. No i w takim przypadku Jezus tak odniósł się nieco wymijająco, gdy chodzi o ich pytanie, gdzie mieszkasz. Powiedział po prostu, chodźcie i zobaczycie. Jest w tym wielka mądrość życiowa, dlatego że czasami ludzie nam zadają pytania, które są dla nas niezręczne, trudne. Czasami nie wiemy, co odpowiedzieć, jak odpowiedzieć i w tym momencie nie musimy odpowiadać. Nie trzeba od razu udzielać ekspresowej odpowiedzi na każde pytanie. Ludzie czasami zadając pytanie, idą na tak zwaną łatwiznę. Chcą od razu znać odpowiedź bez żadnego wysiłku, bez żadnego pójścia, bez żadnej swojej aktywności. Od razu chcą mieć gotową odpowiedź, jasność. A gdy Jezus usłyszał takie pytanie, powiedział: chodźcie, zobaczycie, bądźcie aktywni w szukaniu odpowiedzi.
Bądźcie zdeterminowani. I tak samo jest i w różnych naszych sytuacjach życiowych, kiedy ludzie nam zadają pytanie, nie musimy od razu odpowiedzieć. Możemy powiedzieć, sam poszukaj. Może sobie gdzieś musisz pogooglować w internecie, gdy masz jakieś pytanie. Sam poszukaj. Nie możemy zawsze ludziom ułatwiać życia tam, gdzie nie powinniśmy tego czynić. Niech ludzie sami też w ten sposób wyrażą to, jak bardzo im zależy na tym, żeby znaleźć odpowiedź. Postawa Jezusa jest dla mnie też właśnie takim przykładem i taką nauką, że nie zawsze muszę udzielać natychmiastowej odpowiedzi. Czasami mogę powiedzieć komuś, sam sobie poszukaj, sam sobie poczytaj. Mogę gdzieś wskazać jakiś kierunek, gdzie ktoś może znaleźć tą odpowiedź. Niech ludzie też się uczą sami dochodzić do jakiejś takiej odpowiedzi, do tego, czego oczekują. Życie nie zawsze musi być bardzo łatwe. Ale z drugiej strony zawsze jest to też możliwe, żeby znaleźć odpowiedź. Trzeba tylko trochę gdzieś pogrzebać, trzeba gdzieś poszukać, trzeba być cierpliwym. A więc według dzisiejszej inspiracji możemy powiedzieć, nie zawsze musimy od razu udzielać odpowiedzi. Panie, daj nam taką mądrość, taką mądrość życiową, żebyśmy swoją postawą i wypowiedzią, gdy ktoś zadaje pytania, inspirowali ludzi do szukania odpowiedzi. Amen.